Tajemnica szkockich braci. Donald i Darek to dwa radzieckie parowozy, które przyjechały na wyspę Sodor ze Szkocji. Pewnie się zastanawiacie dlaczego. Ponieważ obydwoje zostali tam zakupieni i przez to pracowali w Szkocji. Donald i Darek są bliźniakami i zawsze pracują razem. Choć czasami się na siebie gniewają, to Donald i Darek i tak się kochają, jak bracia. Pewnego razu Donald i Darek rozmawiali ze sobą w hangarze.
Słuchaj, Donald, nie uwierzysz mi, ale dzisiaj widziałem diesla, który pracował na tej samej kolei jak my. Ej, też go dzisiaj widziałem. Chyba nie myślisz, że któregoś z nas przyjechał zabrać z powrotem i zezłomować? Oby tak nie było.
Nagle nadjechał kaczor.
Ej, nie wiedziałem, że umiecie mówić ze szkockim akcentem.
No wiesz, kaczorze, jakbyś pracował na kilka lat w Szkocji, to byś się nauczył tak mówić.
Okej, rozumiem. A wy czasem nie mieliście jechać z pociągiem towarowym na kontynent?
Mieliśmy, ale gruby dyrektor powiedział, że zaszła pomyłka i to, że jednak Henio miał jechać na kontynent.
Aha.
Dobra, odjedź stąd, bo chcemy porozmawiać na prywatności.
No dobra, rozumiem, nie przeszkadzam wam. Na razie, towarzysze.
Na razie, towarzyszu kaczorze.
Ej, panowie, nie uwierzycie mi, ale słyszałem, jak Donald i Darek rozmawiają ze szkockim akcentem.
Przecież to niemożliwe, jak oni są przecież Ruskami.
Jeszcze Donald mi mówił, że oni nauczyli się tego szkockiego akcentu.
Ej, coś mi tu kurwa śmierdzi.
Niech zgadnę. Znowu się zesrałeś, Edku?
<laughs> To też. Ale jak Donald i Darek są przy nas, to mówią po rosyjsku, a jak sami, to ze szkockim akcentem.
Ej, kurwa, to ma jakiś sens.
Mam pomysł. Podsłuchajmy ich. Jak są sami, to wtedy dowiemy się, czy są to Szkoci, czy Ruscy.
Ten pomysł nie jest nawet taki głupi.
Następnego dnia Boguś musiał zabrać ciężki pociąg towarowy do portu w Knapford.
Skoro Donald i Darek rozmawiają ze sobą szkockim akcentem, to coś musi to znaczyć. Oby ten diesel nas nie znalazł. O chuj. Kto tam jest? Podsłuchałem waszą rozmowę i wytłumaczcie mi jedną kurwa rzecz. Dlaczego jak jesteście przy kimś, to rozmawiacie z rosyjskim akcentem? A jak jesteście sami, to wtedy ze szkockim akcentem.
Nie wiedzieliśmy, że to się wyda, więc ci powiem całą prawdę.
Jaką prawdę? Zamieniam się w słuch. Kiedy przybyliśmy na Sodor, okłamaliśmy grubego dyrektora, że jesteśmy radzieckimi parowozami. Więc dlatego podszywaliście się pod ruskich? Dlaczego po prostu nie mogliście zapytać grubego dyrektora, żeby cię odkupił, Darku? Bałem się tego zapytać, bo wtedy mógłbym zostać odesłany, a potem zezłomowany. Rozumiem. To może przyznacie się do czego. Pojadę tam z wami. No dobra, Bogusiu. Musimy się do czegoś przyznać.
Przyznać się? Do czego?
Bo przez te kilkanaście lat okłamywaliśmy pana, że jesteśmy radzieckimi parowozami.
Ale dlaczego?
Dlatego, żeby nie wydać Darka przed tym, że uciekł wtedy na Sodor.
Czy was już do końca popierdoliło? Dajcie mi to kurwa przemyśleć!
I po chuj nam kazało się do tego przyznać! Kurwa, nie wiedziałem, że to tak wyjdzie.
A o co chodzi?
Bo ten zielony cwel kazał nam powiedzieć całą prawdę o nas grubemu dyrektorowi. I teraz jest tak wkurwiony, że nie chciał nas słuchać.
Miałem bardzo podobną sytuację. Kiedy gruby dyrektor dowiedział się o tym, że jestem lokomotywą, która powinna być na wojnie, to też był tak wkurwiony. Ale po kilku dniach otrzymałem informację, że zostałem zakupiony na kolej. I teraz jestem tutaj numerem 1.
Możliwe, że ja też zostanę tutaj zakupiony.
O wilku mowa.
Darku, mam dla ciebie dobrą informację. Rozmawiałem z waszym starym zawiadowcą i powiedział mi, że ty też miałeś jechać na Sodor, ale było już za późno, żeby cię o tym poinformować i zostałeś zakupiony na kolei.
Naprawdę? Dziękuję panu.